Też cześć moi drodzy, dzisiaj z samochodu i tak jak tytuł tego odcinka mówi, porozmawiamy sobie troszkę o samochodach przyszłości, a dokładniej o autonomicznych samochodach, czyli takich, które same będą kierować. Można powiedzieć, że to taki automatyczny pilot w samochodzie, dzięki któremu samochód będzie w stanie po prostu dojechać z punktu A do punktu B bez naszej ingerencji de facto. Jak to miałoby działać? No, samochód taki wyposażony będzie w szereg, czy też już jest, no bo oczywiście takie samochody już oczywiście istnieją, wyposażone są w szereg różnego rodzaju technologii, które to umożliwiają. Na pewno są to kamery, dzięki którym samochód może śledzić tor ruchu, czyli po prostu pas jezdni, po którym się porusza. Na pewno jest to lidar, czy też jakaś inna forma radaru, która jest w stanie po prostu sprawdzać na bieżąco jakąś odległość do kolejnych samochodów i dzięki temu samochód może się zorientować na jezdni i dzięki temu może unikać różnych przeszkód i tak dalej. I zastanawiało mnie jedno. Widziałem wiele takich różnych już podejść do tego, żeby wybadać, jak ludzie będą reagować na takie samojezdne samochody i często pojawiał się temat tego, że ludzie będą się po prostu bali, że usiąść sobie i nie kierować, nie mieć na to wpływu, tylko być wiezionym przez maszynę to jest zbyt wiele i ludzie po prostu nie będą chcieli takiej technologii używać. I owszem, sporo takich argumentów sensownych za tym było. No chociażby to, że właśnie nie ufamy takiemu robotowi. Bardziej ufamy szoferowi, czyli komuś, kto nas zawiezie z punktu A do B, niż zawodnej przecież technologii. Mimo że nawet taka technologia może być mniej zawodna niż człowiek na miejscu tutaj kierowcy, na przykład reaguje dużo szybciej, widzi dużo więcej, może analizować dane, których kierowca nie jest w stanie analizować. No i chociażby sama prędkość reakcji też jest dużo szybsza niż u człowieka, ale mimo wszystko to jest jakieś takie wewnętrzne przekonanie, że ta technologia nie do końca się tutaj sprawdzi i ciężko jest powierzyć nasze życie i zdrowie właśnie takiemu automatycznemu pilotowi. Zresztą były też badania prowadzone przez MIT, które pokazywały, jak wiele etycznych problemów i aspektów musi taka sztuczna inteligencja zamontowana w samochodzie przetworzyć, żeby móc sobie bezpiecznie jechać. No wiadomo, czasami niestety zdarza się, że jakieś nieprzewidziane elementy na drodze mogą nas zaskoczyć. No i co wtedy taki samochód ma zrobić? Czy pozbyć się de facto nas, uderzając na przykład w drzewo, czy też wyminąć kogoś, kto przechodził akurat na czerwonym świetle, a co jeżeli przechodził na zielonym, a co jeżeli ktoś wyskoczył na drogę, a co jeżeli jakieś zwierzę wyskoczyło na drogę. No takich różnych aspektów jest wiele i no jakby nie patrzeć na to wszystko sobie muszą twórcy takich autonomicznych samochodów odpowiedzieć.
Natomiast myślę, że znaleźli oni sposób na to, w jaki sposób przekonać ludzi do tego i nie wprowadzić zbyt wielkiego szoku. Otóż oczywiście mamy tak zwanych early adapters, czyli ludzie, którzy technologię biorą od razu. To są ludzie, którzy na przykład pierwsi kupują dany model smartfona i oni jakby przekonują niejako resztę do tego, żeby też podążali tą ścieżką i żeby też te technologie wykorzystywali. Natomiast w tym przypadku akurat może być ciężko też o takich właśnie early adapters. I to jest przykład, ten samochód, którym jadę w tym momencie, tego, w jaki sposób ludzi powoli gotować, jak żabę gotowaną powoli, kiedy podnosimy troszeczkę temperaturę o stopień, o stopień, o stopień i ona nie zauważa, że w pewnym momencie zaczyna się gotować. Otóż zaraz Wam coś pokażę, tylko może wyjedziemy na troszkę bardziej bezpieczny odcinek trasy. A teraz mamy tutaj akurat tiry, z tyłu próbują mnie wyprzedzać, więc wolę jednak, widzicie, to jest właśnie to, wolę jednak samemu tutaj odpowiadać za to, co się z samochodem dzieje. Ale dobra, zmieniam pas na prawy i w tym momencie ja puszczę kierownicę, a samochód będzie jechał sam. Dlaczego? Ma w wyposażeniu właśnie takiego asystenta prowadzenia samochodu. Co prawda nie może sam przejechać całej trasy na autostradzie albo jakiejś drodze krajowej. Z dwóch powodów. Po pierwsze, jest tak zaprogramowany, żeby tego nie zrobić. Będzie wołał, żebym przejął kierowanie. A po drugie, to jest dalej chyba nielegalne w Polsce. Kierowca musi tutaj się znajdować i musi mieć możliwość sterowania samochodem. Także okej, ja puszczam kierownicę, właściwie puszczam kierownicę, puszczam pedały, w ogóle nie muszę ich używać. Jest tutaj tempomat aktywny, który razem właśnie z tym Lane Assist, czyli tą technologią, o której mówiłem wcześniej, samochód przez kamerę sobie patrzy na drogę i próbuje, że tak powiem, znaczy próbuje, no prowadzi po prostu, nie wyjeżdża za linię, jak to się mówi. Teraz jedziemy, naprzeciwko nas jest sobie jakaś taka ciężarówka, samochód zwolni praktycznie, chociaż woła mi tutaj, żebym już przejął kierowanie, jak widzicie, natomiast samochód zwalnia, ja nie muszę używać pedałów, on sobie sam automatycznie dostosowuje prędkość. Ja mu zadałem tylko odległość, jaka musi się znajdować pomiędzy, znaczy jaka musi być pomiędzy kolejnymi samochodami przede mną i on tej odległości się trzyma. Czyli mamy na przykład 120 km w tym momencie ustawioną prędkość, ale jedzie tylko 88, bo samochód przede mną jedzie dużo wolniej, a ma zadaną pewną odległość, którą musi utrzymywać dla bezpieczeństwa. Więc tak działałby autonomiczny samochód. Ja sobie zmieniam teraz pas i to samo dzieje się tutaj. Samochód zaczyna się rozpędzać, Widzi, że jest tutaj na drugim sąsiednim pasie inny samochód, więc robi to w miarę powoli, tak żeby w razie czego zareagować. Jest w stanie sam zahamować, jeżeli wykryje niebezpieczeństwo. Jest w stanie też oczywiście powiadomić mnie, że trzeba hamować. A teraz druga fajna rzecz, czyli to trzymanie się trasy. Właśnie mamy łuk. Ja jeszcze tylko, żebyśmy zdążyli, przez chwilę przytrzymam, ale teraz już puszczam i na tym łuku samochód sam sobie kieruje. Teraz mamy wygięcie drogi w drugą stronę i dalej trzyma się swojego pasa. Ja mogę mieć ręce tutaj. Oczywiście cały czas jakby kontroluję tutaj temat. Ale tak działa ta technologia. I o co chodzi? Dlaczego Wam to pokazuję? Nie chodzi o to, żeby się pochwalić, że wow, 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 jakie fajne tutaj są elementy i jakie fajne jest wyposażenie. Tylko w ten sposób przyzwyczaja się ludzi do tego, co ma nadejść, czyli do tych właśnie autonomicznych samochodów, mam wrażenie. I to jest chyba dobry sposób, bo można się z tym oswoić w takich kontrolowanych warunkach i na swoich zasadach. Na początku ja nie korzystałem z tego w ogóle za bardzo, bo się bałem najzwyczajniej w świecie. Nie wiedziałem, czy on zahamuje, wyhamuje przed samochodem, czy jak czerwone światło się zapali, to też wyhamuje. Okazuje się, że to się dzieje. Ileś dziesiąt czy ileś set razy już gdzieś tam to się wydarzyło i korzystałem z tej technologii i już teraz się czuję dużo swobodniej w korzystaniu z niej, więc niejako można powiedzieć, samochód mnie urabia do tego, żeby w przyszłości prowadzić za mnie. Chociaż ja bardzo lubię prowadzić i chętnie bym jednak miał taką możliwość w przyszłości, żeby to nie było tak, że samochód tylko i wyłącznie jest tutaj taką puszką, w której ja się znajduję i jadę, ale żebym mógł mieć jakiś wpływ, to jednak jest to bardzo wygodne, bo okej, teraz jeszcze nie mogę tego w 100% wykorzystać. Teraz to jest tylko wspomaganie, które jest bardzo fajne i zaraz Wam powiem, dlaczego jest bardzo fajne. Natomiast jest to tylko wspomaganie w prowadzeniu samochodu. To znaczy, nie wiem, jak mi się coś wyleje, bo piję kawę, no to w tym momencie nie spowoduje wypadku, bo samochód przejmie kontrolę, nawet jakbym tutaj, prawda, strzepywał wrzątek z ud. Natomiast no nie pojedzie sobie trasy od A do B, no z tych dwóch powodów, chociażby raz, że programowanie, dwa, że prawo tego na to nie zezwala w tym momencie. Ale powiem Wam, kiedy coś takiego się przydaje bardzo mocno. To jest troszeczkę taki efekt, jak ma pilot w samolocie, gdzie czasami warunki atmosferyczne są bardzo słabe i on musi tylko i wyłącznie z pomocą oprzyrządowania prowadzić samolot. I miałem taką akcję jakiś czas temu. Jechałem z Płocka do Warszawy, warunki na drodze były tragiczne. Było zamglenie takie, że widziałem mniej więcej na 2-3 metry, może nawet mniej. Nie było widać nawet świateł nadjeżdżających z naprzeciwka samochodów.
I cóż, gdybym nie miał tego wszystkiego, to bardzo mocno bym się gdzieś tam stresował. Oczywiście i tak musiałem bardzo uważnie jechać, natomiast zredukowałem prędkość, jechałem chyba 40 na godzinę, coś w tym guście, ale samochód wcześniej już mi pokazywał, że przede mną jest drugi samochód, zanim ja jeszcze zobaczyłem jego światła, bo radar po prostu go wykrywał i penetrował mgłę. Tak samo ja nie widziałem drogi, praktycznie nie widziałem pasów. Samochód w ten sposób, że posiada kamerę i ma tam bardzo duży kontrast. Ja nie mogę sobie w oczach zrobić takiego kontrastu, jak on ma w tej kamerze. To doskonale widzi różnicę między asfaltem a białymi liniami i one mogą być nawet przetarte i on i tak będzie je widział. To jest oczywiście rozwój tej technologii. Na początku linie musiały być bardzo mocno zarysowane, ale teraz on to widzi świetnie. To samo na przykład jak jest bardzo duże słońce i oślepia mnie i też nie widzę drogi, samochód ją widzi. To samo w ulewie, kiedy nagle wszystko się robi takie świecące, asfalt na pewno kojarzycie, jeśli jeździcie, jak to wygląda. Samochód też doskonale widzi, gdzie jest granica pasa jezdni, pasa ruchu. Więc ułatwia, bardzo ułatwia. Ta technologia oczywiście jest rozwijana, no i w przyszłości będziemy pewnie mogli sobie, tak jak to w Teslach jakichś różnych teraz jest, jak to Uber testuje na przykład, pozwolić takiemu pojazdowi zawieźć nas z punktu A do B i na przykład wykorzystać ten czas dodatkowo na pracę, co z chęcią bym często robił. Także dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o tych technologiach. Oczywiście trzeba pamiętać, że im więcej samochodów takich autonomicznych będzie, tym ten system będzie sprawniejszy, bo one będą dużo wcześniej wiedziały, gdzie jest inny samochód w tej całej sieci i dużo wcześniej będą wiedziały, jakie manewry mają być wykonane, więc no ciężko będzie o wypadek de facto tak naprawdę. No mogą tu wchodzić różne tego typu historie, jak że ktoś spróbuje zhakować całą sieć i tak dalej, i tak dalej, no ale to jest, wiecie, zawsze coś się może wydarzyć. Tym bardziej, jeżeli człowiek prowadzi, jest element ludzki. Dobra, jest, moi drodzy, jakieś tam zwężenie, jakieś tam problemy, więc ja kierowanie przejmuję. Ten odcinek już kończę, żeby skupić się na jeździe. Pamiętajcie zawsze, bezpieczeństwo za kółkiem to jest podstawa. No i w komentarzach piszcie, co Wy sądzicie na temat takich technologii, czy chcielibyście jeździć takim autonomicznym samochodem, czy będziecie z tego korzystać. A ja się z Wami już żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.